My to nazywamy takim momentem, gdzie siedzieliśmy pod lodówką.
Pustą?
Tak, najczęściej.
Najczęściej.
Z paprykarzem. Tak. I to był czas, w którym pracowaliśmy nad postaciami w tym spektaklu. To trwało rok prawie. Oczywiście z dużymi przerwami, ale też z czasem intensywnej pracy. To było u Tomka w mieszkaniu. Z jednego pokoju wynieśliśmy wszystko, co tam było.
Czyli nie napracowaliśmy się za
Czyli nie napracowaliśmy się za dużo. <laughs> I tam była nasza scena. A najlepiej nam się próbowało w kuchni, pod lodówką z paprykarzem. I był taki okres, że spotykaliśmy się jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie codziennie na całe dnie. I doszło do tego, że w pewnym momencie zaczęliśmy śpiewać ten tekst sobie, między sobą. Nawet był pomysł zrobienia tak, musicalu.
Który w wersji musicalowej na przykład wypada dosyć intrygująco. Błagam cię, błagam cię, błagam cię, błagam cię, błagam cię, błagam cię.
O, ha, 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 pięknie!
Że my pracujemy trochę niekonwencjonalnie dla polskiego teatru, może, bo wywodzimy się jakby z myślenia bardzo filmowego. I w ogóle myśląc o tekście też tak.
Reżysera jeszcze filmowego.
I myśląc o tekście, my myślimy bardziej filmowo niż o teatrze. Ktoś napisał o tym spektaklu, że to jest niskobudżetowy film w teatrze.
Tak, przeczytałam to.
I zresztą ten tekst daje nam tą możliwość, bo on jest tak napisany, że no nie da się go po prostu przegadać, pokazać, czy cokolwiek takiego.
Tak, i on jest cały czas aktualny ten tekst.
On żyje, on tętni. On jest przecież, to jest mięso.
Otwierają się drzwi. Ja siedzę, przykuty kajdankami do krzesła, nagle wchodzi on. Pan P. Taki zwalisty, zafrasowany gość. I pyta mnie, jak tam? Przemyślałeś sobie wszystko?
Bardzo trudno jest nam o tym opowiadać i jakby wskazywać konkretne rzeczy, dlatego że to jest bardzo, bardzo osobiste. To jest rodzaj jakiegoś takiego, jakby spróbujmy sobie to... Historia jest taka, że my mamy jakąś tam historię, nad którą pracujemy pod lodówką w mieszkaniu, gdzie mamy jakąś taką ogromną ochotę coś zrobić. Nagle pojawia się pan Piotr, który jest dla nas mistrzem, patrzy i zaczyna z nami rozmawiać w bardzo, bardzo osobisty sposób. A ponieważ to są bardzo takie intensywne postaci, tutaj, z którymi się mierzymy, to były bardzo, bardzo, bardzo takie delikatne sprawy, bardzo osobiste, bardzo intymne. Dlatego trudno jest, ja na przykład nie lubię, nie robię tego, nie opowiadam o tym, w jaki sposób z nim rozmawiałem i o czym. Natomiast jestem przekonany, że fakt, że pan Piotr się pojawił na drodze McGoverna, Charlesa McGoverna, tego człowieka, to bardzo dobrze, ponieważ zamknął tą postać od początku do końca. Pomógł mi przejść przez pewne rzeczy, z którymi nie do końca sobie radziłem. Pomógł mi zbudować tą postać dokładnie tak, jak ona powinna wyglądać.
Myśmy zrobili zwiastun tego spektaklu w sposób całkowicie filmowy. Na zdrowie. Całkowicie filmowy. To znaczy napisaliśmy scenariusz we trzech. Poprosiliśmy ludzi filmu, Maćka Majchrzaka, który był operatorem. I stworzyliśmy całkowicie nową sytuację. Krótki film, który trwa minutę 31, który zapowiada ten spektakl. Jest to, z tego co ja wiem, pierwsza w historii polskiego teatru takie wydarzenie.
Kompletnie filmowe, co jest ważne, w sensie takim, że cały zwiastun jest stworzony właśnie, może to jest dobre słowo, językiem filmu.
To jest ważne.
W związku z czym pojawiają się pewne rzeczy, których nie ma u nas na spektaklu.
O.
Co jest bardzo istotne. I jakby zderzenie się z tekstem, ze sztuką, która w czasie rzeczywistym trwa ponad godzinę 30 minut. Zderzenie się z tym powoduje, że okrojenie materiału do minuty 30 jest dosyć kłopotliwe. Co powiedzieć, żeby nie zdradzić, a co powiedzieć, żeby zachęcić. Tak się złożyło, że usiedliśmy do tego bardzo, bardzo skrupulatnie. Wybraliśmy to, co po prostu filmowo. Spotkaliśmy się z operatorem, każde ujęcie było opisane szczegółowo, jak, ile trwa i tak dalej.
Wśród zwierząt nie ma zdrajców, złodziei, gwałcicieli, zbrodniarzy. Wśród zwierząt nie ma świń. Są łowcy i uciekinierzy. Jest walka o pożywienie i to bez przerwy. Jest chęć zabrania pożywienia innemu zwierzęciu. Ale to właśnie na tym polega. Każdy jest katem i ofiarą, tak jak w życiu. Jesteśmy po jednej stronie stołu i po drugiej stronie stołu. To się zmienia. I ja jakbym siedział, to bym był pewnie podobnie zmęczony jak pan po tej drugiej stronie stołu. I myślę, że to jest właściwe odczucie. Ja nie widzę w tym nic złego, że był pan zmęczony. Ja osobiście. Bo to ma męczyć. Bo to jest właśnie męczące. To jest, no, jak ktoś się tak znęca nad człowiekiem, no to jest to bomba.
A ja w takim razie pozwolę sobie powiedzieć, że ktoś taki jak Tytus może się nade mną znęcać. Mam tak ogromne poczucie bezpieczeństwa. Tito jest, no, on wie, jak to zrobić, żeby było właśnie bardzo, bardzo bezpiecznie. Śmiejemy się, że no tak, no właściwie to już idź w cokolwiek, ja wiem, że mi się krzywda nie stanie. I to bardzo, bardzo, bardzo ważne, bo nie ukrywam, że na początku to była mega potwornie ciężka praca. Kombinacja, czy sznurek ma być, czy ma go nie być.
A miał być.
Przerabialiśmy różne, różne opcje. I to takie właśnie się zespolenie było bardzo trudne. Co nie zmienia faktu, że no, doszliśmy do etapu, kiedy sobie radzimy. I ja czuję duże poczucie bezpieczeństwa ze strony kolegi.
To działa też w drugą stronę.
Prawda? Że cię nie opluje na przykład.
Nie, tak nie mów. Tak, bo to robisz. Ale z miłości, mam nadzieję.
Robimy to, żeby przetrwać.